Lubicie postęp technologiczny? Wizjonerów, których geniusz ociera się albo nawet miesza z szaleństwem? Chcielibyście przenieść się do świata wirtualnego albo być w stanie zmaterializować to, co widzicie na ekranie? Jeśli tak, to ten film powinien Was zainteresować. Cześć! W tym materiale opowiem Wam o filmie Tron Ares. Oczywiście ja już film widziałem i chciałem podzielić się z Wami swoimi wrażeniami. W dalszej części odcinka na szybkości sprawdzimy sobie zarys historyczny całej serii oraz podstawowe informacje na temat nowego Trona. Opowiem Wam także ogólnie, o czym film jest i jak ja go oceniam. Na koniec poszukamy odpowiedzi na pytanie, czy warto na ten film iść do kina. Materiał nie zawiera spoilerów, ale mogą pojawić się fragmenty z oficjalnych materiałów czy zapowiedzi. Fajnie, że jesteś, ja nazywam się Michał. Akcja! Tron Ares zawitał do kin 8 października na świecie i 10 października w Polsce. Film dostępny jest w tradycyjnym formacie oraz IMAX 3D. Za scenariusz do filmu odpowiedzialny jest Jesse Wigutow, a za kamerą w roli reżysera stanął Joachim Rønning. Tytułową rolę Aresa gra Jared Leto, a głównego antagonistę Juliana Dillingera sportretował Evan Peters. W filmie pojawia się także Jeff Bridges jako Kevin Flynn oraz Gillian Anderson jako Elizabeth Dillinger, matka Juliana. Z mniej znanych aktorów, ale grających dosyć istotne role w filmie, należałoby wymienić Gretę Lee wcielającą się w Eve Kim oraz Jodie Turner-Smith, która zagrała Atenę. Oryginalnie film Tron, czyli pierwszy z serii, ukazał się w roku 1982. Ambitny programista stara się udowodnić oszustwo, jakiego dopuścił się jego pracodawca. Kevin Flynn, szukając dowodu w głównym komputerze firmy, zostaje wciągnięty do świata wirtualnego, aby stoczyć walkę z nadrzędnym programem kontrolnym. Kontynuacji tej historii doczekaliśmy się w 2010, kiedy to do kin trafił Tron Dziedzictwo. W tym obrazie syn Kevina Sam żyje na uboczu i stara się odciąć od systemu firmy oraz dziedzictwa pozostawionego przez ojca. Kiedy jednak dostaje mglistą wiadomość od rzekomo zaginionego przed laty Kevina, postanawia go odnaleźć i tak, podobnie jak ojciec, zostaje wciągnięty do świata wirtualnego, gdzie musi zmierzyć się z różnymi nowymi wyzwaniami, aby odnaleźć to, czego szuka. Tron Ares nie jest bezpośrednią kontynuacją wydarzeń z poprzedniej części. Akcja filmu dzieje się około 15 lat po tym, jak sam Flynn próbował uratować ojca i pomóc mu wrócić do realnego świata. Encom pod przewodnictwem Eve Kim oraz Dillinger Systems pod rządami Juliana Dillingera ścigają się o to, kto jako pierwszy zmaterializuje cyfrowe twory w realnym świecie. Obie firmy posiadają już taką technologię, lecz przeniesienie jest nietrwałe i po 29 minutach obiekty ulegają degradacji. Encom stara się wykorzystać tę technologię do rozwiązania globalnych problemów ludzkości, podczas gdy Dillinger Systems chce stworzyć doskonałych żołnierzy, których można łatwo zastąpić nowymi.
Eve, szukając cyfrowego świętego Grala, dociera do małej placówki ENCOM na Alasce, gdzie na jednym ze starych komputerów udaje jej się znaleźć tzw. kod trwałości. W międzyczasie Julian Dillinger prezentuje udziałowcom Aresa, nadrzędny program kontrolny, który ma być żołnierzem doskonałym. Kiedy Julian dowiaduje się, że ENCOM ma kod trwałości, postanawia wysłać Aresa, aby ten za wszelką cenę wykradł ów brakujący kawałek układanki. Film może nie jest kompletną klapą, ale uważam, że wyszedł bardzo średnio. To, co jest na plus, to obsada w składzie Peters, Lee, Anderson i na końcu Leto. Poza tym oprawa graficzna i efekty specjalne są naprawdę miłe dla oka. Nie można też pominąć tutaj sceny pościgu przez zatłoczone miejskie ulice. Niestety postaci i historii jest tu za dużo, przez co są one bardzo płytkie. Nie ma jednego wyraźnego bohatera, wokół którego skupiałaby się cała akcja. Wiele osób wymienia muzykę Nine Inch Nails jako plus. Ja jednak uważam, że Daft Punk podarował nam o niebo lepszą ścieżkę dźwiękową w Tron Dziedzictwo, której bardzo mi tu brakowało. Poprzednia część, czyli Tron Dziedzictwo, bardzo mi się podobała. Może trochę naiwnie, ale liczyłem na powrót do tamtego świata i kontynuowanie tamtych wątków. W zamian dostałem restart całej serii. Tron Ares kończy się wprawdzie cliffhangerem zwiastującym kolejną część, ale biorąc pod uwagę oceny i to, ile film do tej pory zarobił, albo raczej stracił, nie liczyłbym na kontynuację, a już na pewno nie w najbliższych latach. Czy warto w takim razie iść na ten film do kina? Jeżeli macie subskrypcję Disney+, to moim zdaniem lepiej poczekać i obejrzeć film w domowym zaciszu. Ja film oglądałem w IMAX 3D i jeżeli lubicie tego typu formaty oraz dobre efekty specjalne, to jest chyba jedyny dobry powód, żeby zobaczyć ten film w kinie. Wybieracie się na ten film do kina? Może już go widzieliście. Wolicie IMAX czy tradycyjny ekran? Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobało i co myślicie na ten temat. Dzięki wielkie za uwagę. Jeśli się podobało, to subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Jeśli nie bardzo podeszło, to proszę napiszcie w komentarzach, co było nie tak i co mógłbym zmienić. Trzymajcie się ciepło i do następnego.